Siemano, z tej strony Darek trzeci i dzisiaj pokażę wam, e, tak jak przeczytaliście tutaj poradnik, jak zarobić od pierwszego do trzydziestego poziomu. Mamy, mamy jak wiecie, cztery klasy postaci, które się dzielą na łącznie na osiem profesji. No i co zrobić? Wybierzemy sobie ninja. Czemu ninja? Bo nie każdy musi grać wojownikiem i mieć aurę, nie każdy, yy, tak, nie każdy musi grać wojownikiem i mieć silne, nie każdy musi grać szamanem i mieć błogo i kryta oraz surą nie można, można mieć, nie wiem, ostrze i ochronkę. Dlatego też wybrałem ninja, bo nie ma takich wspomagaczy, a ma zajebiste skille w P V M, P V P, przepraszam. No jak widzicie, super, pierwszy level, ale co dalej? Jak zarobić? Jak się wybić? Na zrobienie E Q, uwierzcie, potrzeba pięćset ka. Można na przykład wziąć, no dobra, na S dwadzieścia sześć raczej nikt wam nie da jakiejś kasy, nawet na poty. Ale bez problemu możecie zrobić sobie E Q za pięćset ka. pięćset dwadzieścia ka kosztowało mnie zrobienie całego E Q dla ninja. Oczywiście mieczyk sobie załatwiłem i Bengala sobie załatwiłem tylko po to, by pokazać wam do tego filmu, co można robić. Bez problemu można robić coś, co się nazywa bicie metkami. Jak zobaczycie tutaj, no widzicie, buff jest, bo buff musi być. Ale niekoniecznie, bo buff jest tylko po to, żeby pokazać wam, jak się szybko bije, a nie, wiecie, obijać się pięć minut przy jednym metku. Ale zasada jest prosta. Bić metki. Bić metki, aż po prostu zarobimy jakieś porządne pieniążki na to, by po prostu wbijać kolejne levele. Dobra, no mamy pierwszy level i co dalej? No, metek niestety tutaj był bity przez córkę. Pewnie B M. Bo wiecie, bez ostrza. No, ale jest akurat fajnie drugi metek. Super! Gdzie te metki występują, będzie filmik, to znaczy będą y, zdjęcia na końcu filmiku, tak żebyście mogli sobie zobaczyć wszystko, gdzie są jakie metiny. W każdych z królestw, a nie tylko w Shinso, bo postarałem się, żeby to było w każdym z królestw pokazane, gdzie one się tam znajdują. Mam nadzieję, że filmik się przyda. Bo jeśli ktoś chce zacząć grę, no to akurat to jest filmik dla niego, żeby zobaczyć, jak w ogóle zarobić na pierwsze E Q. No niestety, pierwsze E Q najlepiej trzeba wyżebrać tak naprawdę teraz w tych czasach. Ludzie mają naprawdę dużo kasy i dla nich to pięćset ka to jest pikuś, to jest taki pikuś, że więcej wydadzą na Q. Dla dropka, na którym nie grają tak naprawdę. A dla początkującego to jest naprawdę spora sumka. Dobra, Bengala może wam nikt nie da, ale jak będą jakieś skrzynki, to zawsze możecie sobie kupić, jeśli chcecie wydać kasę na I S. Albo możecie uzbierać jakieś pięćset K K i kupić takiego Bengala. Tylko pięćset K K dla małego levelu to będzie trochę sporo.
Ale jeśli ktoś zbiera wszystko, dosłownie wszystko, to mu się naprawdę to opłaci. Jasne, można też kupić rękawice na tydzień. Jednakże myślę, że to jest trochę mało opłacalne, jeśli nie mamy żadnego wierzchowca. Dlatego też jeśli mamy wierzchowca, rękawice opłaca się jak najbardziej i pamiętajcie o gildii. Jakie kół? Kurczę, ludzie, aura. No po prostu to jest genialne. dziesięć K K wpadło od razu na pierwszym, od pierwszego do szóstego. Bez problemu można je sprzedać na rynku. Bez problemu, uwierzcie. Najmniejszy problem to jest sprzedanie kół aury. Hmm. Dobrze, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i pamiętajcie, jeśli podoba wam się film i przyda wam się taki poradnik, czyli jak zarobić na pierwszym trzydziestym levelu, to zasubskrybujcie kanał, bo będzie tych poradników jeszcze kilkanaście. To się wam na pewno przyda, jeśli chcecie zacząć swoją grę w Metinie. A teraz takie jeszcze y, mapki, gdzie co jest. Wszystko macie ładnie opisane. Mapki macie też na Facebooku, tam wam wrzuciłem, jeśli ktoś jest zainteresowany, ma, może wejść i tam będzie miał wszystkie mapki dotyczące now, tych metków, wszystkich od pierwszego do dwudziestego piątego levelu na pierwszych mapach. No ja zapraszam was do subskrybowania kanału i do dodania łapki w górę, bo to bardzo przyspieszy następny odcinek. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło, pa pa.